Mam nadzieję, że się potniesz i dostaniesz zaburzeń odżywiania, żebyś wreszcie wyglądała ładnie. To jeden z wielu komentarzy, który Rebecca Black czytała na swój temat. Powód? Piosenka o piątku.
It's Friday, Friday, gotta get down on Friday.
Utwór, za który jej matka, chcąc spełnić marzenie córki, zapłaciła 4000 dolarów. To historia o początkach końca braku konsekwencji w internecie. W 2010 roku Rebecca Black ma 13 lat i mieszka w Anaheim, w Kalifornii. Jak wiele dziewczynek w jej wieku jest zafascynowana muzyką oraz kulturą pop. Śpiewa, gra na pianinie i marzy o karierze scenicznej. Jej pasja jest prosta i niewinna. Chciałaby po prostu mieć coś, co mogłaby wpisać do swojego CV, aplikując na studia. Pokazać, że w 8 klasie nagrała teledysk. Pewnego dnia zauważa, że jedna z jej koleżanek ze szkoły nagrała własny klip. Pyta ją, jak to zrobiła. I tak trafia na ślad firmy o nazwie ARK Music Factory. To mała wytwórnia z Los Angeles, współtworzona przez Patrice'a Wilsona i Clarence'a Jaya. Firma specjalizuje się w produkcji piosenek oraz teledysków dla bardzo młodych, początkujących artystów. Wystarczyło zapłacić. Matka Rebeki, Georgina Kelly, która jest weterynarzem, postanowiła wesprzeć pasję córki. Model biznesowy firmy był prosty i opierał się na dwóch pakietach. Tańszy za 2000 dolarów oznaczał, że firma zachowuje pełnię praw do utworu i teledysku. Droższy za 4000 dolarów rzekomo miał gwarantować artyście pełną własność nagrania. Georgina wybiera droższy wariant. Wierzy, że w ten sposób kupuje dla swojej córki pełną kontrolę i niezależność artystyczną. Nie wiedziała jeszcze wtedy, jak bardzo się myliła. Po podpisaniu umowy Patrice Wilson, główny autor piosenek w firmie, przedstawia Rebece pierwszy utwór. Piosenka opowiada o byciu superbohaterką dla jakiegoś chłopaka. 13-letnia Rebecca, która dopiero co zakończyła swój pierwszy trzydniowy związek, czuła się z tym tekstem niekomfortowo. Odrzuciła go. Wtedy Wilson wysłał jej drugą propozycję, piosenkę zatytułowaną Friday. Tekst miał zostać napisany w jedną noc. Był celowo infantylny, banalny i opisywał proste czynności jak wstawanie, jedzenie płatków, pójście na przystanek. To był stały element produkcji firmy. W jednym z wywiadów Rebecca przyznała, że tekst od razu wydawał się jej absurdalny, ale jako trzynastolatka stojąca przed dorosłymi profesjonalistami bała się cokolwiek powiedzieć, więc się zgodziła. Nie wiedziała, że to początek jej koszmaru. Proces nagraniowy był również amatorski. Rebecca dostała piosenkę z mocno przetworzonym przez autotune wokalem, który miał jej pokazać, jak ma śpiewać. Teledysk zrealizowano w ciągu jednego dnia. Planem zdjęciowym był dom jej ojca. Za statystów posłużyli znajomi ze szkoły, którzy wystąpili w klipie za darmo. Całość miała dość surowy, taki garażowy charakter. Widać było zielony ekran i proste efekty. Rebecca była tak bardzo na uboczu całego procesu, że nie zobaczyła finalnej wersji teledysku aż do dnia jego publikacji. 10 lutego 2011 roku wideo Friday trafia na kanał YouTube należący do wytwórni. Rebecca jest zdenerwowana, Pierwszą rzeczą, jaką zauważa, jest wielki pryszcz na jej twarzy. Przez pierwszy miesiąc nic się w zasadzie nie działo. Klip zdobył zaledwie kilka tysięcy wyświetleń, głównie od rodziny i znajomych. Z perspektywy wytwórni transakcja została zakończona. Produkt został dostarczony, a firma zarobiła 4000 zł. Ale to była cisza przed burzą, bo jeden link wystarczył, by uruchomić lawinę i zmienić niewinną piosenkę w broń nienawiści. Wszystko zaczęło zmieniać się w piątek 11 marca 2011 roku. Komik Michael J. Nelson udostępnił link do teledysku Friday na swoim Twitterze, zadając proste pytanie: czy to najgorszy teledysk w historii? To właśnie ten wpis wszystko rozpalił. Chwilę później link trafił na bloga Daniela Tosha, popularnego prowadzącego program Tosh.0 w stacji Comedy Central. Tosh poświęcił piosence cały segment, wyśmiewając jej tekst, produkcję i samą Rebekę. Wracając ze szkoły, Rebecca dostała powiadomienie z komentarzem: hej, to jest do bani, ale będziesz sławna. Nie rozumiała, co się dzieje. W ciągu jednej nocy liczba wyświetleń eksplodowała. Z 4000 skoczyła do 70 tysięcy. Gdy obudziła się następnego ranka, było ich już 200 tysięcy. Jej nazwisko zaczęło trendować na Twitterze na całym świecie. Wideo rozprzestrzeniło się jak wirus, a trzynastolatka znalazła się w samym epicentrum uwagi. Ale to nie była taka uwaga, o jakiej marzyła. Piosenka Friday stała się internetowym fenomenem, ale z jednego powodu. Ludzie po prostu jej nienawidzili. W ciągu zaledwie kilku tygodni klip zdobył ponad 150 milionów wyświetleń i jednocześnie stał się najbardziej nielubianym wideo w historii YouTube'a. Z wynikiem 3,2 miliona łapek w dół pobił dotychczasowy rekord należący do piosenki Baby Justina Biebera i oficjalnie trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. Komentarze pod wideo stały się kopalnią czystej nienawiści. Jesteś brzydka, nie umiesz śpiewać, twoja twarz jest denerwująca, mam szczerą nadzieję, że twoja kariera nigdzie nie zajdzie. Krytyka szybko przerodziła się w otwartą agresję. Zaczęły napływać maile oraz telefony. Anonimowe głosy i wiadomości zawierały już nie tylko wyzwiska, ale groźby. Sprawa stała się tak poważna, że policja w Anaheim oficjalnie potwierdziła wszczęcie dochodzenia w sprawie dwóch oddzielnych uznanych za wiarygodne gróźb śmierci skierowanych przeciwko Rebece. Jedna z nich przyszła mailem, druga została przekazana telefonicznie. Obie zawierały żądanie usunięcia piosenki z internetu. W jednym z wywiadów Rebecca ze łzami w oczach przytoczyła najgorszy komentarz, jaki przeczytała. Mam nadzieję, że się potniesz i dostaniesz zaburzeń odżywiania, żebyś wreszcie wyglądała ładnie. Koszmar z internetu przeniósł się do świata rzeczywistego. Gdy Rebecca szła do szkoły, życie stawało się nie do zniesienia. Rówieśnicy na korytarzach śpiewali fragmenty Friday prześmiewczym głosem. Rzucali w jej stronę jedzeniem, pytali ironicznie, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia.
Nikt nie chciał się z nią przyjaźnić. Prześladowania stały się tak dotkliwe, że jej matka podjęła jedyną możliwą decyzję. Wycofała Rebekę ze szkoły. Trzynastolatka musiała przejść na nauczanie domowe, odcięta od rówieśników i normalnego życia. Upokorzenie nie skończyło się na szkole. Media zwietrzyły historię i zapraszały Rebekę do największych programów telewizyjnych. Wystąpiła m.in. w Good Morning America. Na oczach milionów widzów została poproszona o przeczytanie na głos hejterskich komentarzy na swój temat. Ze łzami w oczach czytała słowa pełne nienawiści. Była zmuszana publicznie bronić piosenki, której nie napisała, której nie lubiła i która stała się bezpośrednią przyczyną jej cierpienia. Podczas gdy Rebecca przechodziła przez publiczne upokorzenie i mierzyła się z groźbami śmierci, wytwórnia zaczęła liczyć zyski. Hejt okazał się niezwykle dochodowy. Firma, która wzięła 4000 dolarów od matki Rebeki za realizację jej marzenia, teraz zarabiała fortunę na nienawiści skierowanej w jej córkę. Piosenka Friday błyskawicznie trafiła na iTunes i na Amazon. Wilson zaczął sprzedawać dzwonki na telefon z fragmentami utworu. Każde odtworzenie na YouTube, napędzane przez falę drwin i krytyki, generowało przychody z reklam, które trafiały prosto do kieszeni firmy. Patrice Wilson w licznych wywiadach zaczynał kreować siebie na geniusza marketingu i odkrywcę talentów, który stworzył globalną gwiazdę. Całkowicie ignorował przy tym fakt, że jego gwiazda to 13-letnie dziecko, które z powodu jego produktu było zastraszane, upokarzane i otrzymywało groźby śmierci. W jednym z wywiadów zapytany o to, czy to, co robi, jest złe, odpowiedział, że jego celem jest jednoczenie ludzi i pokazywanie młodym, że można tworzyć czystą i bezpieczną muzykę. Stwierdził, że sukces Rebeki jest dowodem na skuteczność jego metod. Zapytacie, ej, o co chodzi? Przecież matka Rebeki zapłaciła 4000 dolarów za ten droższy pakiet, który miał gwarantować jej córce 100% praw do piosenki i teledysku. No szybko okazało się, że to była fikcja. Kiedy rodzice Rebeki, przerażeni skalą wyzysku i hejtu, zażądali usunięcia wideo, firma odmówiła. Co więcej, Wilson i Jay zgłosili roszczenia do praw autorskich, twierdząc, że to oni są wyłącznymi właścicielami nagrania masteru i teledysku. Odmówili przekazania materiałów źródłowych. Rebecca i jej matka zostały uwięzione w kontrakcie, nie mogły usunąć wideo, nie miały żadnej kontroli nad jego dystrybucją i co najważniejsze, nie otrzymywały ani centa z zysków, które generowała piosenka. W marcu 2011 roku rodzina Black postanowiła walczyć. Ich prawnicy wysłali oficjalne pismo, w którym oskarżyli firmę o naruszenie praw autorskich i bezprawne wykorzystanie wizerunku Rebeki w celach komercyjnych. Zarzucili Wilsonowi, że świadomie czerpie korzyści finansowe z cyberprzemocy skierowanej przeciwko dziecku. Podkreślili, że wytwórnia nie tylko nielegalnie zarabia na jej wizerunku, ale również nie wywiązuje się z umowy, która miała gwarantować pełnię praw. To był początek końca wytwórni. Spór prawny połączony z fatalną prasą oskarżającą firmę o wyzysk doprowadził do ostrego konfliktu między założycielami. Clarence J. publicznie próbował odcinać się od Patrice'a Wilsona, oskarżając go o zablokowanie mu dostępu do firmowej strony internetowej. W czerwcu 2011 roku, po miesiącach sporu, batalia prawna zakończyła się częściowym zwycięstwem Rebeki. YouTube Na podstawie jej roszczeń usunął oryginalne wideo Friday z kanału. Klip miał wtedy 167 milionów wyświetleń. Niedługo później wytwórnia przestała istnieć. Ale to nie był koniec Patrice'a Wilsona, ponieważ ten założył nową wytwórnię, Pato World Music, i próbował powtórzyć schemat Friday z innymi dziećmi, co spotkało się z ostrą krytyką. Rebecca odzyskała kontrolę nad piosenką, ale psychiczne tortury, którym została poddana, miały swoje skutki. Przez lata zmagała się z zespołem stresu pourazowego, czyli PTSD, depresją i stanami lękowymi. W jednym z wywiadów wyznała, że przez długi czas czuła się, jakby cały świat się z niej śmiał. To uczucie nie zniknęło, gdy piosenka przestała być popularna. Jeszcze w 2011 roku, po odzyskaniu praw do Friday i założeniu własnego kanału na YouTube, próbowała odpowiedzieć na krytykę. Wydała singiel zatytułowany My Moment,
My moment, my moment.
w którym śpiewała o przezwyciężaniu hejtu i udowadnianiu własnej wartości. Krótko później pojawił się utwór Person of Interest,
You are a person of interest, a person.
a te piosenki były desperacką próbą odzyskania kontroli nad narracją o sobie, ale nie odniosły sukcesu komercyjnego, bo świat wciąż widział w niej tylko dziewczynkę od Friday. Mimo to się nie poddała. W 2017 roku wydała materiał RI/BL, a w 2023, po 12 latach od swojego koszmarnego debiutu, wreszcie wydała pełnoprawny album zatytułowany Let Her Burn. Prawdziwy przełom w walce o odzyskanie własnej historii nastąpił w 9. rocznicę premiery Friday. Opublikowała na Instagramie długi, niezwykle szczery post, w którym po raz pierwszy tak otwarcie opowiedziała o skali traumy, jakiej doznała. Pisała do samej siebie z przeszłości. Do mojej 13-letniej ja, która była strasznie zawstydzona sobą i bała się świata. Do mojej 15-letniej ja, która czuła, że nie ma z kim porozmawiać o depresji, z którą się mierzy. Do mojej 17-letniej ja, która chodziła do szkoły tylko po to, by rzucano w nią i w jej przyjaciół jedzeniem. Do mojej 19-letniej ja, której prawie każdy producent i autor piosenek mówił, że nigdy nie będzie ze mną pracować. Ten post otworzył wielu ludziom oczy na to, że za memem i najgorszą piosenką świata stała prawdziwa ludzka tragedia. Ostateczne zamknięcie tego rozdziału przyszło dokładnie w 9. rocznicę w lutym 2021 roku. Rebecca wydała oficjalny hyperpopowy remix. Do współpracy zaprosiła undergroundowych artystów. Teledysk był mroczny, przerysowany i stanowił symboliczną zemstę na przeszłości. Rebecca, ubrana w skórę i łańcuchy, dosłownie niszczyła w nim wspomnienia związane z oryginalnym klipem. W ten sposób po dekadzie piekła ostatecznie odzyskała swoją historię. Przestała być ofiarą piosenki, a na własnych zasadach stała się jej właścicielką. Historia Rebeki Black to konkretny dowód na to, jak anonimowa nienawiść mogą zniszczyć dzieciństwo dla zysku i rozrywki milionów. Jej przypadek pokazuje, że za każdym wiralowym ludzkim memem stoi prawdziwy człowiek oraz realne cierpienie, które pozostaje na lata. Dajcie znać w komentarzach, czyją historię powinniśmy prześledzić w następnym odcinku. Strzała!